Cześć, witajcie. W dzisiejszym przepisie pokażę Wam, jak robię gulasz z łopatki wieprzowej. Jeśli nie macie łopatki wieprzowej, to też może być szynka wieprzowa. I do tego przepisu będziemy potrzebować około dziewięćset gram łopatki, pół cebuli, trzysta gram mrożonej lub świeżej marchewki, jeden duży pomidor, ewentualnie dwa mniejsze, a jeśli nie macie, to proponuję puszkę krojonych pomidorów. Dwa ząbki czosnku, smalec, natka pietruszki, łyżka mąki, dwie łyżki oleju, przyprawę do gulaszu, dwa liście laurowe, paprykę wędzoną oraz sól i pieprz. I teraz naszą szynkę musimy pokroić w kostkę, taką dość sporą kostkę, tak jak widzicie na filmie, mniej więcej takie kawałki. To też zależy, czy lubimy większe te kawałki, czy mniejsze, to już wedle uznania. Całe mięsko kroimy. Następnie na patelnię wykładamy około jednej dużej łyżki smalcu. I gdy smalec się rozpuści, wrzucamy mięso na patelnię. Smażymy je tak długo, aż nabierze złocistego koloru, mieszając co jakieś dwie minuty, tak żeby dokładnie z każdej strony mięso było równo podsmażone. Kiedy mięso nam się smaży na patelni, kroimy na drobne plasterki ząbki czosnku. Mogą być to dwa duże ząbki albo trzy małe. Pokrojony czosnek wrzucamy na patelnię do mięsa. Dodajemy dwie łyżeczki wędzonej papryki. Wszystko mieszamy. Następnie zawartość patelni przesypujemy do garnka.
I teraz musimy pomidora pokroić w takie talarki. Najlepiej, gdyby to był pomidor obrany ze skórki. Jeśli nie możemy tego zrobić, dlatego że skórka jest za twarda, no to można sparzyć pomidora, ale tak jak mówię, najlepiej jest pomidora pozbyć tej skórki. Jeśli nie chcemy dodawać zwykłego pomidora, to możemy dodać do garnka puszkę pomidorów pokrojonych. Następnie kroimy cebulę. Tutaj w zależności od tego, czy lubicie bardziej smak cebuli, czy mniej, bierzecie jedną mniejszą albo jedną większą. To zależy od upodobań. Niektórzy lubią, jak tej cebuli jest bardzo dużo w gulaszu, niektórzy lubią, jak cebuli jest mniej. I teraz przyszedł czas na dodanie marchewki. Ja mam marchewkę mrożoną, która jest pokrojona w drobną kosteczkę, ale możecie dać marchewkę świeżą. Ja proponuję też pokroić ją w drobną kostkę. Jeśli lubicie, to może być też w plasterki. Ja akurat no naprawdę przepadam za wersją taką kosteczkową. I teraz nie widać tego na filmie, ale na patelnię wlałam troszeczkę wody, żeby zlać to wszystko do garnka. Cały ten sos, który wytworzył się przy smażeniu mięsa, po prostu trzeba przerzucić do garnka, a żeby łatwiej to zrobić, no to po prostu należy wlać troszeczkę wody na patelnię, aż się to rozmoczy i wtedy przelać do garnka. Tej wody nie może być za dużo, jej ma być tylko tyle, aby te wszystkie warzywa i mięso było zakryte. Zakrywamy garnek i dusimy około piętnastu minut. Po piętnastu minutach dodajemy trochę soli do smaku, pieprzu, dodajemy również dwie płaskie łyżeczki przyprawy do gulaszu, dwa liście laurowe i cztery ziarenka ziela angielskiego. I ponownie całość zakrywamy i dusimy jeszcze około dwudziestu minut. Po dwudziestu minutach dodajemy natkę pietruszki. Ja mam akurat mrożoną, możecie dać świeżą.
I pozostało nam nasz gulasz zaklepać. Możecie to zrobić tak, jak robicie po swojemu. Najczęściej może być to śmietana, może być to mąka z wodą. Ja mam akurat ostatnio taki sposób, że dodaję do mąki nie wodę, tylko olej. Na jedną łyżkę mąki dodaję dwie łyżki oleju. Dokładnie rozmieszam to na taką jednolitą masę. Dodaję do gulaszu, mieszam, poczekam jeszcze chwileczkę, aż to wszystko się zagotuje i mamy tak naprawdę gulasz gotowy. I teraz już pozostała tylko najprzyjemniejsza część programu, czyli jedzenie. Ten gulasz możecie podawać z ziemniakami, z ryżem, z kaszą, jak kto woli. U mnie, jak widzicie, jedna porcja będzie z ryżem, druga porcja będzie z ziemniakami. Można do tego dodać jeszcze na przykład kiszonego ogórka albo konserwowego. Bardzo też pasują buraczki. U mnie najczęściej buraczki wiórki. Co kto lubi. Ja do jednej porcji dałam buraczki, a do drugiej dałam kiszonego ogórka. Na ziemniaczki jeszcze posypałam koperek. Ja ze swojej strony życzę Wam smacznego. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Proszę, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Zapraszam również na pozostałe przepisy na tym kanale i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!